Witam Państwa serdecznie. Kombinowałem parę różnych postaw, jak tu zrobić, żeby te nieduże rośliny były w pełni pokazane, jednocześnie żebym ja wyglądał w miarę szczupło, ale w niektórych przypadkach chyba się już niewiele da <laughs> zrobić. Proszę Państwa, jesteśmy na plantacji borówki amerykańskiej. To jest odmiana Duke. Plantacja była posadzona w zeszłym roku na wiosnę. Jest po pierwszym roku wzrostu. Na tej plantacji są dwie odmiany. Tu jest Duke, trochę dalej jest Chandler. To my jeszcze w Chandlera pójdziemy, bo tam chcieliśmy coś pokazać. Zarówno w tym Duke'u, jak również w Chandlerze w zeszłym roku było coś takiego, że pod koniec sezonu, koniec sierpnia, początek września, niektóre roślinki stanęły już we wzroście, a niektóre dopiero zaczęły nabierać swojego wigoru i zachciały sobie we wrześniu rosnąć tak na, na potęgę. Miały świeżutkie, zielone przyrosty. My to pokażemy na kilku zdjęciach, jak to wyglądało. No i było wiadomo, że one przed zimą nie będą chciały zatrzymać się we wzroście. Jeśli się nie zatrzymają, no to nie zdrewnieją. Nie zdrewnieją, więc pewnie przemarzną. W pierwszym roku na plantacji to jest bardzo częste. Te rośliny zostały posadzone z doniczek, więc każda z nich miała różny okres tego przyjęcia się i wystartowania. Te, które wystartowały na początku, nie było problemu, bo szybko zakończyły wzrost. Chociaż nie wyglądają zbyt mocno. Natomiast te, które wystartowały później, zaczęły rosnąć bardzo ładnie, no ale było to ryzyko, że nie zakończą wzrostu. I co zrobiliśmy? Daliśmy tutaj, zalecenie było takie, dwa zabiegi mieszanką Hascon M dziesięć plus Molistar. Ja o tym mówiłem już Państwu w zeszłym roku. To jest dawka, o której wiele razy już wspominałem, więc teraz nie będę powtarzał. Ale efekt był taki, że po gdzieś dwóch tygodniach od pierwszego zabiegu widać było, że te, które wcześniej miały ten słaby wzrost, to już im się liście całkowicie zaczerwieniły. Natomiast te, które miały wzrost silniejszy, stanęły we wzroście i było widać lekkie przebarwienia liści. Po drugim zabiegu, po następnych dwóch tygodniach, e, widać było, że te e, roślinki już miały całkowicie zahamowany wzrost i takie przebarwienia dosyć widoczne. Efekt jest taki, że w przeciągu miesiąca wzrost całkowicie się zatrzymał, wszędzie wytworzyły się pąki szczytowe, No i proszę Państwa, jak weźmiemy sobie sekator czy nóż i teraz te szczytowe pąki przetniemy, popatrzymy, to tu jest wszędzie zielono. Nie ma żadnego śladu uszkodzeń mrozowych. Gdzieniegdzie zdarzają się jakieś pędy, które no nie zdrewniały i mają te zbrązowiałe wierzchołki, ale to naprawdę trzeba ich tutaj poszukać. Generalnie plantacja jest w świetnej kondycji, chociaż przypominam, we wrześniu wyglądała tak, jakby dopiero miała wystartować, jakby dopiero poczuła wiosnę. Czyli Haskon M dziesięć plus Molistar naprawdę świetnie się spisały. No i w październiku, jak robiliśmy tutaj zdjęcia, pokażemy to oczywiście, no to ta czerwień, o proszę, chodź, chodź. Ta czerwień liści, ten, to bordo, ten kolor był genialny. Coś, coś pięknego. Mam nadzieję, że już każdego roku uda nam się taki, taką czerwień uzyskać na jesieni i będziemy mogli spać spokojnie, że plantacja śmiało przetrwa każdą zimę. Polecam to rozwiązanie, a w tej chwili cóż, jesteśmy w pierwszej połowie kwietnia, widzimy, że wegetacja ruszyła i już się rozchylają pąki kwiatostanowe. No i co teraz tak, co w tak, jak przeprowadzić takie cięcie? Czy pozwolić takiej młodej roślinie od razu na owocowanie? Myślę, że jeszcze nie. Ale to, żeby nie robić długich odcinków, w krótkim następnym. Zapraszam.